Którego młodego zawodnika z trybu kariery w FIFA 17 wspominasz najlepiej? Daj znać na dole w komentarzu. Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, Kylian Mbappé, Timo Werner, Raheem Sterling. Gdy dziś słyszymy te nazwiska, mamy w głowie gwiazdy europejskiego futbolu. Ale jak to wszystko wyglądało jakiś czas temu, kiedy część z tych zawodników dopiero co zaczynała swoje kariery? Dziś o tym wszystkim się przekonamy. Cofamy się do FIFA 17 i okaże się, czy aż do FIFA 17, czy może tylko, ponieważ paru tych zawodników wyglądać w trybie kariery będzie zdecydowanie inaczej. Tak więc dziś zobaczymy, jak dziś wyglądaliby ci zawodnicy według tej gry sprzed, o Boże, już prawie 4 lat. Tak więc mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak, to tradycyjnie zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji tego kanału. Odcinek, w którym kupowałem Roberta Lewandowskiego w każdej FIFA, bardzo Wam się spodobał. I mam dla Was taki mały zakładzik. Jeżeli ten materiał przebije 8000 łapek w górę, to w kolejnym tego typu filmie kupię Leo Messiego do Realu Madryt w każdej możliwej Fifie. Wydaje się to być ciekawe, bo wydaje mi się, że też nie w każdej będzie to możliwe, a na pewno nie w każdej będzie to łatwe. Tak więc challenge dla Was, challenge dla mnie, a teraz czas rozpocząć nową karierę. I przyznam szczerze, tutaj jak najmniej będę chciał ingerować w to środowisko. Nie będę ja chciał tych zawodników kupować, z tego powodu, że to w jakiś sposób może oczywiście na nich wpłynąć. Tak więc znajdziemy sobie tutaj jakiś uroczy klubik, w którym będziemy siedzieli, skautowali i obserwowali te gwiazdy. W Atalancie, która jest ciekawą destynacją, nie powinniśmy mieć zbyt wielu juniorów, na których życie moglibyśmy mieć za duży wpływ. Tak więc wybierzemy sobie klub z Bergamo, ale to jest jakby najmniej ważne, kim my tutaj będziemy, jaką będę miał narodowość i tak dalej. Rozgrywki europejskie, tak, Koza włączę. Raz, nie zrób faila na odcinku, proszę cię. Piękna sprawa, no naszej Atalanty tutaj nie będzie, a my lecimy dalej. Mats Hummels zdobyty przez FC Bayern, ależ to wtedy była burza. I pytanie, jak to wpłynie na rozwój takiego młodego chłopaczka, Niklasa Süle, nie wiem czy kojarzycie. Podobno ma być z niego całkiem przyzwoity środkowy obrońca w 2020. No to czas rozpocząć poszukiwania, czas rozpocząć scoutingi. No i zacznijmy od tego mało znanego chłopaka, który w tym roku dopiero zrobił furorę, 17-letni Kylian Mbappé. No jak na razie nic o nim nie wiemy, więc przeskautujmy. Chociaż chłop ma potencjał, żeby stać się wyjątkowym, więc no już tutaj gra coś przewiduje, już coś wyczuwają. Trochę starszy, bo 20-letni Timo Werner, chociaż na starszego nie wygląda. Świeży, przetransferowany, nic o nim przez to nie wiemy, więc nie zadaję żadnego pytania, ja go sobie tutaj tylko wrzucę, ale wiecie co, w sumie o tego Mbappé to się spytamy, ile by trzeba było za niego dać pieniędzy. 21-letni Divock Origi z Liverpoolu. Gdyby oni wiedzieli, jaka to jest dobra inwestycja w przyszłość Ligi Mistrzów wtedy, oj, gdyby tylko oni wiedzieli, do scoutingu oczywiście. Szybko, szybko, szybko i tak sobie buduję tą listę. No i tutaj pojawiło się nazwisko, które sobie wcześniej napisałem, a mianowicie jest to ktoś, kto no według tej gry miał mieć niezwykłą karierę.
Jest na wypożyczeniu w Sunderlandzie. Pytanie jest takie, co z tym Januzajem będzie według gry? Bo jak jego kariera potoczyła się w rzeczywistości, jak toczy się nadal, no to wszyscy dobrze wiemy. No ale słuchajcie, tutaj nie tylko wygląd zawodników się zmieni, nie tylko oczywiście ocena ogólna, ale i pozycje. Szukam Zinchenki, szukam po tej lewej obronie, nie ma, nie ma, nie ma. A proszę bardzo, jest jako środkowy pomocnik ofensywny. No co pokazuje, że ten gościu naprawdę no, ma niesamowitą umiejętność dostosowania się do pozycji. Przypominam, właśnie patrzycie na obecnie lewego obrońcę Manchesteru City. Dobra inwestycja w przyszłość. No ja myślę. Czas też do naszej listy dorzucić Polaków. Bartłomiej Drągowski. No właśnie chciałem powiedzieć, że on musiał być tutaj tuż po transferze z Jagiellonii. Mam wrażenie, że jego zdjęcie się nie zmieniło do FIFA 20 albo jeszcze niedawno nadal widniało na jego kartach. Tak czy siak, oczywiście skautujemy i dodajemy do listy. Nie ma zmiłuj, wszystkich tu wrzucimy. No i oczywiście polskie objawienie tamtych lat, czyli Bartosz Kapustka już w Leicester, tuż po transferze, więc tutaj naprawdę powinien mieć byczy potencjał właśnie przez to, że to jest wszystko na bazie tego sezonu, w którym no, grał doskonale na Euro, doskonale w Krakowie, więc no, dajmy go sobie oczywiście do listy życzeń, no i obserwujemy ich wszystkich. Karierowy pewniaczek, czyli oczywiście Leon Bailey, 18-letni. No ciekawe, bo ten gościu w każdej karierze się rozwija genialnie, tylko w rzeczywistości coś tak jeszcze nigdy to nie wyglądało, chociaż w połowie tak dobrze wydaje mi się, jak ten jego potencjał. A Niklas Süle jest jeszcze w Hoffenheimie, więc transfer Hummelsa nie ma na niego bezpośredniego wpływu, ale zobaczymy też, jak zachowają się, słuchajcie, te zespoły, czy właśnie takiego Niklasa Süle będą chciały pozyskać, tak jak Bayern go pozyskał. No i jak potoczy się na przykład historia tego pana, no gościa, który przechodził za ogromne pieniądze do Atletico Madryt. Pamiętam, jak Arsenal o niego walczył, a no umówmy się, ta kariera potoczyła się w sposób absolutnie fatalny, przynajmniej na razie tak to wszystko wygląda. Nadal w rzeczywistości jest to piłkarz całkiem młody, więc jeszcze jest szansa, że coś z tego będzie. No ale tu wydaje mi się, że naprawdę 2-3 sezony i będziemy mieli do czynienia z gwiazdą w postaci Thomasa Lemara. Wieczny w przyszłości najlepszy środkowy obrońca dodany do listy. 20-letni Leroy Sané, ale to już jest Leroy Sané z Manchesteru City oczywiście. Dodamy do listy i obserwuj, panie Robinson, obserwuj, co z niego będzie. Raheema Sterlinga za to obserwować już nie trzeba, ponieważ skrzydłowy City ma już 83 oceny ogólnej w wieku 21 lat. No to jest naprawdę ciekawa sprawa i nawet nie ma co tutaj składać zapytania, nic z tych rzeczy, po prostu my wszystko o nim już wiemy. Ciekawa rzecz, naprawdę ciekawa rzecz. No po tym Angliku raczej takiego rozwoju się jeszcze bym nie spodziewał. 18-letni Marcus Rashford, o Boże. Z jednej strony czuję straszny sentyment do tego piłkarza, jakoś ja nie wiem, lubię go, no trudno go nie lubić, ale z drugiej pamiętam jego pierwsze bramki w Premier League i pamiętam Komu je strzelał, więc no takie mam mieszane uczucia. Ciekawe, gdybym chciał kupić od nich Rashforda, ile bym musiał dać. Z Jimenezem jest taka sama historia jak ze Sterlingiem. Tego się nie spodziewałem. 83 oceny ogólnej już teraz. To jest naprawdę imponujące i z drugiej strony też ciekawe jest to, że według FIFA no obecnie ile on ma? Z 85, więc aż tak bardzo się nie rozwinął przez te wszystkie lata. A tutaj ma 21 lat, więc no nie jest to piłkarz najstarszy, więc jeszcze powinien łapać te oceny, więc ciekawy jestem, jak będzie według gry to wyglądało. Pierwszy bramkarz Milanu ma potencjał, żeby stać się wyjątkowym. No zobaczymy. I też ciekawy jestem, ile wtedy za Gigiego Donnarummę trzeba by było wydać. Kończymy już praktycznie moją listę. Czas na Brandta, obecnego oczywiście zawodnika Borussii Dortmund, tutaj gracza Bayernu Leverkusen. Ja nie będę się o niego nawet pytał, dodamy go po prostu do listy. No i nasze zestawienie zamyka Ousmane Dembele, 19-letnia gwiazda Borussii Dortmund, który dopiero co przyszedł z Ligi Francuskiej. 17-letni, nieźle rokujący Norweg, już podpisany przez Real Madryt. Ależ to wtedy były emocje, potem wszyscy zapomnieli, miał być niewypałem, a teraz to, co robi w Sociedad. Ojoj, naprawdę, to pokazuje, że też zawodników nie można zbyt często skreślać, szczególnie tych, którzy wypływają naprawdę, naprawdę szybko, no bo on już ma 17 lat i jest w Realu Madryt, więc to jednak świadczy o tym, że na tej scenie mamy wrażenie, że jest długo, a nadal jest piłkarzem niezwykle młodym. Jeszcze no name, bez jakiegoś wielkiego potencjału, no nic, no zobaczymy. Tak więc nasza lista życzeń wygląda wyjątkowo oldschoolowo, jest całkiem przepastna, ale zobaczmy, jak wygląda to na początku, żebyśmy mogli zobaczyć, jak to wszystko poukłada nam się po tym sezonie. Drągowski 71, Donnarumma 17-latek już 80, Romagnoli 79, Hernandez 76, 8 milionów, to by była niezła okazja. Niklas Süle, no tutaj już wyceniany w miarę prawidłowo moim zdaniem. Jonathan Tah także nieźle się prezentuje i 82 oceny ogólnej. Jimenez 83. Theo Hernandez, wyciągnąć go w tamtym czasie, słuchajcie, za 6 milionów. Co prawda tutaj jest dopiero wypożyczony z Atletico do Leganes. Przepraszam, Alaves. No nadal, poczekać ten sezon, go ściągnąć, to by było coś. Grimaldo, także niezła inwestycja. Weigl, no gościu, którego kariera posypała się niesamowicie. Ousmane Dembele, no to jest promocja. To jest naprawdę promocja za niego teraz. Zresztą tak samo jak za Josue Kimmicha. Leon Goretzka 81, Adrien Rabiot 81, Vincent Koziello 78, Lopez 74, 71 Capi, Leon Bailey, Thomas Lemar, więc tak to wszystko, słuchajcie, się prezentuje. Na Hesse jeszcze poczekamy, ale to nie jest aż tak istotne. W ogóle Ødegaard, zobaczcie na to, 70 oceny w wieku 17 lat, no to jest naprawdę niesamowite. Prawie na 80 wyceniany jest Kylian Mbappé, Rashford 78, bardzo wysoko. Jeden Haaland, no tak marnie tu wygląda pośród tych wszystkich zawodników, co? Osimhen 62, Guedes 76, Leroy Sané 82. Tak więc tak wygląda nasza lista. Ja będę to wszystko monitorował. Jeżeli tylko dowiem się, że któryś z tych zawodników zmienia klub, to was zawołam. A jeżeli nie, to spokojnie pozwolimy im się rozwijać. No i parę dni po tym, jak powiedziałem, że będziemy monitorowali tych zawodników, mamy informację, że Leonem Goretzką zainteresowany jest Bayern Monachium. Bardzo ciekawe, słuchajcie, bardzo ciekawe, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście te ścieżki zawodników będą się tak układały. Tak więc zakładam, że Niemiec za niedługo przejdzie do Bawarczyków. Ja mam nadzieję, że nas nie zwolnią z tej Atalanty, bo ja tutaj nic nie robię, no ale oby nikt się tym nie przejmował za bardzo. Okej, a my dostaliśmy ofertę za gościa, o którego istnieniu całkowicie zapomniałem. Frank Kessie. Miałby od nas odejść, ja nie mam zamiaru go sprzedawać, no ale oczywiście tutaj warto też monitorować Iworojczyka, no bo on w karierach zawsze ma potencjał, prawdopodobnie, znaczy ciągle łączony z klubami angielskimi, więc będziemy patrzyli, jak on będzie się u nas rozwijał. No absolutnie o nim zapomniałem. A Adrien Rabiot na celowniku, uwaga, uwaga, Bayernu Monachium. Tak więc Bawarczycy starają się wyciągać te talenty. Zresztą z Gorecką im się udało, więc no ciekawe, ciekawe jak to dalej się poukłada. Tak więc kończy się nasze pierwsze okno transferowe i tak naprawdę dopiero teraz zaczyna się zabawa, bo idziemy to wszystko symulować. I tak zastanawiam się, czy chciałbym pozwolić się temu czasowi tutaj toczyć na spokojnie do 2020 roku, a w zasadzie do dzisiejszego dnia, w którym ja jestem, czyli to jest 30 czerwca, ale bo idealnie by nam się kończył sezon, ale kurczę, z drugiej strony tyle się może wydarzyć, też nie chcę stracić pracy, bo się boję, że jak stracę pracę, stracę listę transferową, a tutaj tyle za nazwisk wpisałem. Tak więc jest i on, czerwiec 2020. Nie możemy dojechać do 30 czerwca, no bo oczywiście tutaj mamy założenia, że wszystko będzie toczyło się dobrze, a skoro wszystko będzie toczyło się dobrze, no to sezon kończy się 30, tak więc przejdźmy po prostu do 2 czerwca, żeby już być w tym miesiącu, który mamy teraz. No i zaraz zweryfikujemy sobie tę rzeczywistość, zaraz zobaczymy, jak to wszystko będzie. Ja nadal jestem w Atalancie, nie zostałem z niej wyrzucony i co ciekawe, ściągnąłem tutaj Jana Bednarka, bo potrzebowałem jakiejś taniej opcji na obronę, kupiłem Jezusa i właśnie kupiłem Jana Bednarka. 75 osiągnął Polak, kiedy go ściągałem miał sezon albo dwa sezon temu 73 czy coś, więc ma kartę złotą. To się ceni. No i a propos zawodników młodych, rozwijających się, mamy tutaj Gagliardiniego. Czy to jest ten Piłkarz, który niedawno strzelił, a w zasadzie nie strzelił gola w tak niesamowity sposób, nie wiem. No i jest Frank Kessie, 23 lata, 84 oceny ogólnej, grał chyba wszystko, to już zależało od komputera, ja żadnych treningów mu nie robiłem. To co istotne, patrząc na inne ligi, mamy tutaj wszystko postawione na głowie, jeżeli chodzi o top 3. Nie chodzi mi oczywiście o Chelsea, ale Manchester United na miejscu pierwszym, Arsenal na miejscu trzecim, City czwarte, Tottenham piąty, Liverpool na miejscu szóstym. No to jest naprawdę niesamowita historia, kiedy wiemy, jak wygląda to w rzeczywistości. W lidze francuskiej bez jakiejś ogromnej niespodzianki mamy zwycięstwo PSG, ale cały czas wysoko trzyma się AS Monaco. Wydaje mi się, że tam może być całkiem niezły Kylian Mbappé, który według tego świata pozostaje cały czas w księstwie. Zaraz zobaczymy dalej. Real Madryt, Barcelona, czyli jak zwykle to wszystko bez zmian w lidze hiszpańskiej, aczkolwiek zwróćmy uwagę na dosyć niskie miejsce Atletico Madryt. No tutaj ten rozkład sił zdecydowanie inny niż w rzeczywistości, między innymi bardzo wysoka pozycja Bilbao. W lidze niemieckiej zwycięża Bayern Monachium, ale jest to zwycięstwo jedynie dwupunktowe nad Borussią Dortmund. Niezwykle wysoka pozycja Wolfsburga, wydaje mi się, w porównaniu do rzeczywistej. No i tak to wygląda. Lipsk na miejscu ósmym dopiero. To pokazuje, jaki też postęp zrobił w rzeczywistości Red Bull jako klub, gdzie no może się bić. Może jeszcze nie o mistrzostwa, ale o top 3 walczy już naprawdę pewnie, więc no to jest naprawdę ciekawe. No tutaj gra nie miała jak tego wziąć pod uwagę oczywiście. A w lidze włoskiej dominuje Inter. To jest naprawdę ciekawa sprawa. Juventus drugi, Napoli trzecie, Milan czwarty, Atalanta piąta i Lazio. Lazio na miejscu szóstym. No nie jest to mocne Lazio, nie jest to mocna Roma, biorąc pod uwagę to, że z takim składem jak nasz nie byli w stanie wygrać rywalizacji w lidze. No nie wyglądamy jak mocny zespół, mówmy się. Przejdźmy do tych młodych gwiazd i rozpoczynamy oczywiście od bramkarzy. Bartłomiej Drągowski teraz, w 2020 roku, w czerwcu, powinien być ocenionym bramkarzem na 81. Nie wiem, jak wygląda teraz jego ocena w FIFA, ale na pewno umiejętności w tym sezonie wykazują taki rozwój bramkarza tutaj Fiorentiny. Dalej mamy Gianluigiego Donnarummę, 87 oceny ogólnej. No myślę, że w miarę pokrywa się to z rzeczywistością, ale jeśli chodzi o Achrafa Hakimiego, bohatera ostatniego transferu do Interu Mediolan, wow. No, możemy sobie chłopaka wypożyczyć chyba bez większych problemów z tego, co widzę. No to są niezłe jaja. Alessio Romagnoli trzyma poziom, zresztą jak cały Milan w 2020. Tego nie możemy powiedzieć o rzeczywistości, chociaż o samym Włochu na pewno nie można powiedzieć źle. Lucas Hernandez, no tutaj gra stanowczo go nie doceniła w porównaniu z tym, jak obecnie wygląda jego karta i jak obecnie wyglądają jego umiejętności. Wartość tak samo żałosna, nie ma co się oszukiwać. Tak więc przechodząc do Niklasa Süle, no z tym możemy się tylko i wyłącznie zgodzić, ale zobaczcie, według gry Niklas Süle cały czas wierny byłby Hoffenheimowi. Jonathan Tah, tak jak w każdej FIFA mam wrażenie, że jego umiejętności są mocno przecenione. No, W dzisiejszych czasach nie oceniłbym go na 86. Stanowczo, poza no sama jego karta oceniona jest chyba na 83 w FIFA, prawda? Jose Maria Jimenez. No tutaj karta oceniona wyżej zdecydowanie niż ta w FIFA 20, no ale nie jest to jakaś ogromna rozbieżność. Dwa oceny ogólnej. Natomiast Matthijs de Ligt. Tak, panie i panowie, to jest ten sam Matthijs de Ligt, który w rzeczywistości dostał kartę Toty. To jest ten Matthijs de Ligt, prowadzący Ajax Amsterdam jako kapitan. No gra tutaj troszkę nie doszacowała. A w ramach ciekawostki mam tutaj Kamila Glika, którym po prostu interesowałem się grając, bo potrzebowałem kogoś tutaj dorzucić, zresztą tak samo jak Acerbiego, więc możecie zobaczyć, że tutaj wiek całkiem łaskawy jest dla tych zawodników, nawet Acerbi powinien być wyżej oceniony, biorąc pod uwagę to, jak dzielnie prowadzi Lazio w defensywie. Grimaldo przecenia tutaj jego umiejętności FIFA 17 względem FIFA 20, no ale zawsze jest to zawodnik wyróżniany różnymi kartami specjalnymi, więc tutaj można jakoś to podciągnąć pod to. Julian Weigl! No ta kariera nie potoczyła się w ten sposób, absolutnie. Ousmane Dembele, no to jest ewidentnie Ousmane, który podjął dobrą decyzję. Został w Borussii, grał mniej na konsoli, no i dzięki temu ta kariera i ta ocena ogólna wygląda tak, jak wygląda, ale wartość bardzo niska, biorąc pod uwagę możliwości zawodnika, ale myślę, że gdybym chciał go kupić, to tutaj trzeba by było zapłacić za niego powyżej 100 milionów na spokojnie. Joshua Kimmich, co ciekawe, tutaj potencjał chyba jest strzałem w dziesiątkę, albo jest różnica jednej oceny ogólnej pomiędzy tym, co prezentuje Kimmich według FIFA 17, a co prezentuje FIFA 20. No tutaj gra po prostu idealnie się do niego odniosła, w przeciwieństwie do Vincenta Koziello, którego specjalnie tutaj dałem. Koziello, Koziello, nieważne, ważne jest to, że to miał być jeden z tych wielkich talentów, a no coś nie pykło, ewidentnie. Maxime Lopez, tak samo zawodnik oceniany niezwykle wysoko tutaj w kategoriach rozwoju. No sami widzicie, według gry wygląda jak wygląda, w rzeczywistości przyznam szczerze, nawet do końca nie wiem, gdzie on gra. Doskonale za to wiem, gdzie gra Leon Goretzka i wiemy, jak gra Leon Goretzka i gra tutaj znakomicie to przewidziała. No tutaj mamy idealne po prostu trafienie. Może ocena ogólna troszeczkę przebija tą, którą mam w rzeczywistości, ale wydaje mi się, że po tym sezonie Leon Goretzka spokojnie mógłby mieć kartę ocenioną na 87. No ale przede wszystkim ten Bayern, że go kupił, to jest coś niesamowitego. Karol Linetty natomiast według gry rozwija się zdecydowanie lepiej niż, no jednak ma to miejsce w rzeczywistości, bo mimo że ja bardzo lubię środkowego pomocnika grającego w Sampdorii, uważam, że jest to piłkarz bardzo niedoceniany przez polskich selekcjonerów, no to nadal nie oceniłbym go na 84, więc tutaj gra była dla niego bardzo łaskawa, w przeciwieństwie do Donny'ego van den Beeka. No tutaj to porównajcie, jednak w rzeczywistości te kariery i ci zawodnicy wyglądają minimalnie inaczej. Ale za to zadziwiony jestem niesamowicie rozwojem Renato Sancheza. To przecież było złote dziecko tych FIFA.
A tutaj ten rozwój dobrze pasuje do tego, jak gra w rzeczywistości. Nawet troszeczkę FIFA 17 jest dla niego zbyt łaskawa. Bartosz Kapustka, no gdyby nie te kontuzje, nie zdziwiłbym się, gdyby to była adekwatna ocena polskiego pomocnika. Tutaj ewidentnie cechuje się on lepszym zdrowiem niż w rzeczywistości. Leon Bailey oceniony na 84, czyli chyba podobnie jak w FIFA 20, chociaż może o jedno oczko niżej. Mamy tutaj także Thomasa Lemara, jak mówiłem, no to on razem z Mbappé stanowił tutaj o sile Monaco i widać ewidentnie, że gra jest dla niego dużo łaskawsza niż rzeczywistość pod Cholo Simeone. Julian Brandt rozwinął się do 87 i tutaj chyba nie mamy zbyt wielkich różnic pomiędzy tym, co prezentuje on w Borussii. No troszkę wyżej jest oceniony, ale nadal nie wydaje mi się, żeby ta gra bardzo go przeceniła, no jakby w porównaniu do Lemara na przykład. Jeśli chodzi o Anthony'ego Martiala, gra jest niezwykle łaskawa. No myślę, że jest to spore przecenienie jego umiejętności, chociaż po ostatnim hat-tricku niektórzy mogliby się ze mną kłócić. Na pewno Dele Alli, no to nie jest w rzeczywistości gracz oceniony na 89 i myślę, że takiej oceny to nigdy on nie osiągnie, przede wszystkim z takim podejściem do zawodu. Giovanni Lo Celso zdaje się być tutaj wyceniony naprawdę bardzo wiarygodnie. Raheem Sterling tak samo. Szczerze powiedziawszy, byłem przekonany, że tutaj zobaczymy powyżej 90, więc naprawdę FIFA 17 kształtuje nam obraz naszej rzeczywistości całkiem, całkiem prawdopodobnie. No, bo nawet Nicola Pepe, zobaczcie, no w Arsenalu gra dokładnie tak, jak jest tutaj oceniony. No jest i on, Kylian Mbappé, no słuchajcie, nie dziwię się, że gra tutaj trochę nie doszacowała, chociaż i tak to jest ocena niezwykła, 21 lat, 86 oceny ogólnej, ale no w rzeczywistości to, co wyczynia Mbappé, no to już jest powyżej 90, więc tutaj nikt nie mógł tego przewidzieć, zresztą tak samo jak w przypadku Marcusa Rashforda i Erlinga Haalanda. Aj, aj, aj. No tutaj mamy sporą rozbieżność. Podobnie jak u Osimhena. Zobaczcie, że tutaj on w ogóle nie zwiastował, że będzie takim kocurem. Gonzalo Guedes oceniony na 83, czyli całkiem, całkiem sprawiedliwie. Arkadiusz Milik w moim odczuciu jest to ocena dobrze obrazująca jego umiejętności w rzeczywistości, ale z drugiej strony jest to oczywiście ocena stanowczo, stanowczo odbiegająca od tej, którą on ma w FIFA 20. I Leroy Sané 89. To jest bardzo ciekawa sprawa. Sané 89, a Sterling 88. No, może gdyby nie ta kontuzja i tak dalej, ale nie, no jednak trzeba przyznać, że Sterling jest piłkarzem lepszym niż Niemiec i co do tego chyba nikt nie ma wątpliwości, <laughs> ale tak samo nikt nie będzie się sprzeczał o to, że ta ocena dla Balde Keity, no to jest jeden z tych przykładów, że no coś tu poszło nie tak. Ale paru piłkarzy nam jeszcze brakuje, a akurat jeszcze powinienem zdążyć ich wyskautować, chociaż mimo że ich dawałem, to ich tu po prostu nie ma. Chodziło mi m.in. o Ødegaarda, którego kariera w rzeczywistości potoczyła się zdecydowanie lepiej niż tutaj, według FIFA 17. No moglibyśmy mieć Ødegaarda za 10 milionów. Wyobrażacie sobie kupić Ødegaarda za 10 milionów do wypożyczenia? Kolejnym piłkarzem dodanym przeze mnie do listy został Benjamin Mendy. Oceniony według gry na 85. Ja się nie dziwię, słuchajcie, w tamtym czasie Benjamin Mendy Miał wszystko, żeby stać się najlepszym lewym obrońcą, ale potem kontuzje, no i wydaje mi się, że też tak średnio poukładane w głowie pewne sprawy sprawiły, że no Mendy, mimo że dalej gra w Manchesterze City, no to to już nie jest ten poziom. Między innymi świadczy o tym mecz z Chelsea, no to jest cień tego obrońcy, którym on mógł naprawdę zostać. Do listy dodałem także Januzaja, co prawda jego wartość oceniona jest na 23 miliony około, ale brak jego overalla świadczy, że jest to piłkarz oceniany poniżej 83. Co prawda wypadł mi tutaj jakby ze scoutingu i dopiero teraz go dodałem, no ale wiemy, że tej 83 nie przebił. Zresztą tak samo jak Hakim Mastour, który jeszcze parę FIFA przed tą był jednym ze złotych dzieci kariery. No tutaj ewidentnie, ewidentnie tak dobrze się nie rozwinął, no bo 83 tak samo nie została przebita. Już teraz montując ten materiał zauważyłem, że pominąłem paru konkretnych grajków, których warto by było zobaczyć. Tak więc Trent Alexander-Arnold w wieku 21 lat w 2020 roku jest do wyciągnięcia za 5 milionów z tego co widzę i oceniony jest na 75 oceny ogólnej, ale to jeszcze nic. Chcesz podpisać kontrakt z Andrew Robertsonem? Możesz, ponieważ jest do wyjęcia. Hull City nie przedłuża z nim umowy. Tak jest, Hull City. On dalej pozostaje w klubie, z którego przeszedł do Liverpoolu. Bernardo Silva oceniony na 90, najwyżej oceniona karta z tych wszystkich, które widzieliśmy do tej pory. Christian Pulisic pozostał wierny BVB, oceniony na 85. Piotrek Zieliński, ależ cieszyłbym się widząc Polaka w Arsenalu, ocenionego tak wysoko. No niestety, w rzeczywistości odrobinkę mu do tego brakuje, ale nie jest jakoś bardzo daleko. Aleksandr Zinchenko, no wydaje mi się, że poza pozycją gra trafiła całkiem nieźle. Timo Werner, tutaj bardzo podobnie, aczkolwiek ten nie zmienił klubu. No i Tammy Abraham, no wydaje mi się, że w FIFA 21 jego ocena będzie dużo wyższa niż 81. A, no i jest jeszcze on, jedno z najgorętszych nazwisk nadchodzącego okienka transferowego, Kai Havertz. <laughs> 81 oceny ogólnej miałby mieć według FIFA 17. Tak więc w ten sposób prezentuje się świat wykreowany nam przez FIFA 17. Świat, który, no muszę powiedzieć, że momentami jest niesamowicie obliczony, jak Joshua Kimmich, jak Sterling czy Niklas Süle. Z drugiej jednak strony, no pozycja Milanu, pozycja Arsenalu czy Manchesteru United, albo chociażby Liverpoolu, to były na pewno duże zaskoczenia. Wy na dole w komentarzach dajcie mi znać proszę, co jest dla was największym zaskoczeniem, albo o jakim zawodniku zapomniałem, a waszym zdaniem byłaby to naprawdę ciekawa sprawa, żeby sprawdzić. A jeszcze na sam koniec patrzę sobie na tą moją Atalantę. Papu Gomez, 79 oceny ogólnej. No to jest klub, oj, który wymknął się wszelkim symulacjom w ostatnich latach. Naprawdę, to jak gra Atalanta, to jest naprawdę przyjemność dla oka. Mam nadzieję, że przyjemnością dla oka był dla was ten materiał. Jeżeli tak, to oczywiście wiecie co robić. Jeśli tak, że chcecie zobaczyć, jak kupuję Leo Messiego do Realu Madryt w każdej Fifie. Tymczasem wam bardzo dziękuję za uwagę. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie. Piona!